Nie wyrzucaj skórek arbuza. Zamiast tego zamień je w pyszną, pożywną przekąskę. Skórki arbuza można kisić, tworząc niecodzienną przekąskę. Zacznij od dokładnego oczyszczenia skórki arbuza. Pozostaw odrobinę czerwonego miąższu owocu, aby wzmocnić smak i kolor dania. Weź czysty słoik i dodaj 3 laski chrzanu. Chrzan nada skórkom wspaniały, pikantny smak. Następnie dodaj trochę świeżego koperku. Koper nie tylko dodaje smaku, ale ma również właściwości antybakteryjne, które pomagają w procesie fermentacji. Na koniec dodaj 3 ząbki czosnku. Po przygotowaniu słoika z chrzanem, koprem i czosnkiem nadszedł czas na dodanie głównego składnika, czyli skórki arbuza. Włóż kawałki skórki ciasno w słoiku. Jednak upewnij się, że jest wystarczająco dużo miejsca na zalewę. Ma ona kluczowe znaczenie dla kiszenia. Użyj pełnej łyżki soli na litr wody. Dobrze wymieszaj sól w dzbanku, aż całkowicie się rozpuści. Sól pomaga zakonserwować skórki arbuza i sprzyja rozwojowi pożytecznych bakterii. Wlej solankę do słoika, upewniając się, że wszystkie skórki są zanurzone. Solanka powinna całkowicie przykryć skórki, aby zapewnić równomierne kiszenie. Zamknij szczelnie słoik i odstaw go w temperaturze pokojowej. Proces ten potrwa od 2 do 5 dni, w zależności od preferencji smakowych użytkownika. Powinny być kwaśne, lekko słone i pełne smaku. Przepyszne pomidorki małosolne. Koniecznie wypróbuj ten super prosty przepis. Najlepiej sprawdzą się pomidorki koktajlowe, chociaż inne odmiany też mogą być użyte. Jednak nie polecam dużych pomidorów do tego przepisu. Pomidorki umyj i osusz. Ich ilość zależy od tego, ile zamierzasz ich zrobić. W moim przypadku jest to kilogram. Weź wykałaczkę i dokładnie każdego pomidorka kilka razy nakłuj. Następnie przygotuj czosnek. Obierz około 5 ząbków i rozgnieć je ręką, aby wydobyć więcej soku. Przełóż je na inną deskę. Przygotuj korzeń chrzanu, obierz go i pokrój na mniejsze kawałki. Do zrobienia pomidorków potrzebujesz kopru. Użyj tylko kwiatów kopru, ponieważ nadają one idealny smak pomidorom. Przygotuj duży słoik, wcześniej porządnie umyty i wysuszony. Na dno słoika włóż chrzan, następnie czosnek i część kopru. Następnie przełóż pomidorki do słoika, układając je warstwowo na przemian z koprem.
Kiedy zapełnisz już cały słoik, czas przygotować zalewę. Na litr wody użyj jedną łyżkę soli. Wsyp sól do dzbanka, po czym wlej 1 litr wody. Najlepiej, żeby była to woda gazowana. Porządnie wymieszaj, aby sól się rozpuściła. Powstałą zalewą zalej pomidory w słoiku. Jeśli zalewy nie wystarczy, możesz ją szybko i łatwo dorobić. Taki słoik z pomidorami zakręć i odstaw na dobę. Po tym czasie pomidorki są już gotowe do jedzenia. Sprawdzą się one idealnie jako przekąska do wielu dań. Ich smak jest charakterystyczny, ale bardzo smaczny. Przygotowanie trwa bardzo krótko. Tak obierzesz świeżego ananasa. Genialny sposób, który zajmuje kilka sekund. Ananasy są pyszne, ale ich obieranie przysparza nieco kłopotu. Poznaj mój patent. Weź dużego świeżego ananasa. Warto wiedzieć, że ananasy są bardzo zdrowe. Zawierają dużo witaminy C, manganu, żelaza, miedzi i witaminy B1. Wykazują właściwości przeciwzapalne i ułatwiają odchudzanie. Owoc należy postawić na płaskiej podstawie. Za pomocą noża odetnij zielone liście ananasa wraz z górną częścią. Następnie weź puszkę. Do wcześniej przygotowanego ananasa włóż puszkę. Jeśli ananas jest odpowiednio dojrzały, zrobisz to bez problemu. Taką puszkę wyciągnij, a w jej środku powinien znajdować się cały najcenniejszy owoc. Jeśli nie uda ci się za pierwszym razem, to znaczy, że twój ananas nie jest wystarczająco dojrzały. To nie problem. Wystarczy, że powtórzysz tę czynność. Następnie delikatnie wyciągnij ananasa z puszki i pokrój na plastry. Ich grubość zależy od twoich preferencji. To owoc, który może być wspaniałą i zdrową przekąską oraz idealnym dodatkiem do deserów i koktajli. Świetnie smakuje także w towarzystwie dań wytrawnych. Schab w ananasie rozpływa się w ustach. Takiego czegoś jeszcze nie jadłeś. Weź naczynie żaroodporne, do którego włóż pokrojonego w plastry ananasa. Następnie dodaj do miski 3 łyżki oliwy z oliwek. W misce połącz wszystkie przyprawy, które użyjesz do mięsa. Ja używam wędzonej papryki, mieszanki przypraw do wieprzowiny oraz suszonego czosnku. Natrzyj tą aromatyczną mieszanką schab, upewniając się, że mięso jest równomiernie pokryte. Teraz weź wędzony boczek w plastrach. Ułóż paski wędzonego bekonu płasko na desce, tak aby lekko zachodziły na siebie. Połóż przyprawione mięso na bekonie i zawiń je z obu stron, całkowicie otaczając schab. Zabezpiecz bekon za pomocą nitki kuchennej, aby zapobiec rozwinięciu się podczas gotowania. Włóż tak przygotowany schab do naczynia, w którym znajduje się już pokrojony ananas. Następnie przełóż naczynie do piekarnika nagrzanego do 200 stopni i piecz przez 20 minut. Po tym wstępnym etapie pieczenia zmniejsz temperaturę do 180 stopni.
Schab jest gotowy, kiedy po nakłuciu wycieka z niego klarowny sok. Pokrój i podawaj według uznania. Ciesz się pięknie przygotowanym schabem. To danie to niecodzienne połączenie słodkiego smaku ananasa z wytrawnymi smakami bekonu. Gwarantuję ci, że twoi goście będą zachwyceni. Smacznego! Sakiewki ze schabu z pysznym farszem. Plastry schabu rozbij przy użyciu tłuczka do mięsa. Następnie zacznij przygotowywać farsz. Farsz składa się z mieszanki warzyw. Weź około pół kilograma pieczarek i pokrój je w drobną kostkę. Paprykę czerwoną również pokrój w kostkę. Następnie drobno pokrój jedną białą cebulę. Weź patelnię i rozgrzej ją. Wlej do patelni olej. Gdy ten nabierze odpowiedniej temperatury, wrzuć wcześniej przygotowane warzywa na patelnię. Zacznij od cebuli, następnie dodaj paprykę i pieczarki. Wymieszaj mieszankę, tak aby warzywa pokryły się olejem. Po minucie dodaj posiekaną pietruszkę. Gotuj, aż warzywa zmiękną i odłóż na bok. Przygotuj mięso, posypując każdy kotlet wieprzowy odrobiną soli i pieprzu. Nałóż mieszankę warzywną na środek każdego kotleta wieprzowego. Złóż każdy z nich, trzymając górę i tworząc małą sakiewkę. Aby zamknąć sakiewkę, użyj sznurka kuchennego. Zwiąż mocno, aby zawartość nie wypadła podczas gotowania. Weź ponownie patelnię. Na rozgrzaną patelnię wrzuć masło. Pozwól mu się roztopić, a następnie połóż sakiewki na patelnię. Zrób to tak, żeby mięso leżało wiązaniem do góry. Następnie przewróć je na różne strony, żeby mięso dokładnie się usmażyło. Smaż je pod przykryciem, używając pokrywki. Kiedy sakiewki będą złociste, to znaczy, że są gotowe. Następnie przenieś sakiewki z powrotem na patelnię, na której smażyłeś warzywa, ze wszystkimi pozostałościami na patelni. Dodaj około 200 ml bulionu. Wlej również szklankę śmietany 18%. Gotuj, aż sos zgęstnieje. Takie sakiewki są gotowe do podania. Podawaj je z powstałym sosem. To danie jest wyśmienite, a schab w odmienionej wersji jest jeszcze lepszy.